Moje dzieci, dziękuję Wam za wysłuchanie mojego wezwania w waszych sercach. Cieszę się, że klęczycie na modlitwie. Moje dzieci, jak bardzo chciałabym was tak widzieć, pomimo deszczu błogosławieństw, szczególnie w tych bardzo trudnych czasach. To bardzo podoba się Jezusowi, przede wszystkim widząc prawdziwą wiarę, wiarę odważną, która niczego się nie boi. Jako dzieci zostaliście mi powierzeni i kocham was jako Matka Jezusa i wasza Matka. Chcę was oddalić od grzechu. Pragnę, abyście zawsze byli gotowi, aby wasze spojrzenie było zjednoczone ze spojrzeniem Jezusa. Módlcie się, dzieci, za Kościół, bo niestety zagrożenia są z wewnątrz. Pamiętajcie, że będziecie prześladowani tak jak mój Syn. Zostaniecie nazwani szalonymi, jak powiedziano mojemu Synowi, i nie zostaniecie przyjęci ze względu na waszą wiarę. Wasz ból zostanie wynagrodzony tysiąckrotnie. Przede wszystkim, jeśli będziecie podążać tą ścieżką, będziecie cieszyć się dniem raju. Módlcie się, aby wojna nie mogła się rozpocząć, ponieważ w krajach wszystko już jest gotowe. Módlcie się za Hiszpanię. Teraz błogosławię Was w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.